Chińska armia testuje nowy rodzaj broni, roboty wilki. Niedawne nagranie wyemitowane w państwowej telewizji ujawnia, jak zaawansowana technologia może zostać użyta do ataku na Tajwan.
Przez lata Chiny utrzymywały, że ich roboty wojskowe są defensywne, eksperymentalne, wręcz banalne. Żadnych zabójczych androidów, żadnych zbuntowanych generałów A I. Tylko maszyny stworzone do transportowania zaopatrzenia, analizy danych i cichego poruszania się tam, gdzie człowiekowi trudno przetrwać.
Następna fala sztucznej inteligencji to fizyczna A I i to jest naprawdę niezwykłe. Potrzebujemy trzech komputerów. Jednego do stworzenia A I, drugiego do symulacji A I, a trzeciego, który faktycznie uruchomi A I.
Ale amerykańscy analitycy obronni zaczęli dostrzegać coś niepokojącego. Te systemy nie powstawały z myślą o dzisiejszych wojnach. Humanoidalne roboty, takie jak G R jeden, udowadniały, że mogą działać wszędzie tam, gdzie porusza się żołnierz. Zrobotyzowane jednostki lądowe uczyły się koordynacji szybciej niż ludzkie oddziały. Systemy A I przyspieszały podejmowanie decyzji dowódczych. Drony stealth i broń hipersoniczna skracały czas ostrzeżenia do kilku sekund. Niepokojąca nie jest jedna maszyna ani jeden system uzbrojenia. Niepokojący jest kierunek. A gdy ta trajektoria staje się jasna, pytanie przestaje brzmieć, czy te maszyny są przerażające? Zamiast tego brzmi, czy ktokolwiek zdąży zrozumieć, jak bardzo równowaga sił już się przesunęła, zanim będzie za późno? G R jeden i militaryzacja humanoidów. Robot humanoidalny G R jeden nie powstał jako broń. Opracowany przez Fourier Intelligence, został zaprojektowany do badań nad równowagą, mobilnością i transportem ładunków. Poruszający się na dwóch nogach, stanowi znaczący krok naprzód w rozwoju robotyki humanoidalnej. To, co przyciągnęło uwagę wojska, to nie zdolności bojowe, lecz adaptacyjność. Roboty humanoidalne mogą poruszać się po przestrzeniach zaprojektowanych dla ludzi. Schody, drzwi, wąskie korytarze i zniszczona infrastruktura są dla nich mniejszym wyzwaniem niż dla maszyn kołowych. W strefach katastrof i środowiskach miejskich taka elastyczność ma ogromne znaczenie. Chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza otwarcie bada platformy humanoidalne pod kątem wsparcia logistycznego, rozpoznania i działań w środowiskach niebezpiecznych. Transport sprzętu, usuwanie gruzu czy operowanie w skażonym terenie to realistyczne scenariusze.
Choć opowieści o uzbrojonych batalionach robotów pozostają fikcją, strategiczne zainteresowanie jest jak najbardziej realne. Znaczenie G R jeden tkwi nie w jego użyciu, lecz w kierunku rozwoju. W miarę jak sztuczna inteligencja się doskonali, a niezawodność mechaniczna rośnie, humanoidy przesuwają się z laboratoriów do planów wojskowych. Pytanie nie brzmi już, czy pojawią się na przyszłych polach walki, lecz jak cicho dokona się ta zmiana. Roboty lądowe w formacji wilczego stada. Na współczesnym polu walki koordynacja ma większe znaczenie niż indywidualna siła ognia. Rozwój bezzałogowych pojazdów lądowych w Chinach odzwierciedla tę prawdę. Zamiast budować pojedyncze robotyczne czołgi, inżynierowie skupili się na systemach sieciowych działających zespołowo. Demonstracje P L A pokazały, jak wiele robotów lądowych może dzielić się danymi z sensorów w czasie rzeczywistym. Jeden pojazd prowadzi zwiad, inny przekazuje informacje, a kolejne zapewniają wsparcie ogniowe lub logistyczne. To odwzorowanie zachowania rojowego, gdzie proste jednostki poprzez współpracę osiągają złożone efekty. Zaletą jest odporność. Gdy jedna jednostka zawodzi, system się dostosowuje. Komunikacja między maszynami odbywa się szybciej niż w eterze radiowym między ludźmi. W złożonym terenie, takim jak miasta, lasy czy góry, ta prędkość może przesądzić o wyniku starcia, zanim żołnierze wejdą do akcji. Te roboty nie są w pełni autonomicznymi zabójcami. Kontrola człowieka nadal jest standardem, ale w miarę jak fuzja danych z czujników i oprogramowanie wspierające decyzje stają się lepsze, dystans między wykryciem a reakcją stale się skraca. Pole walki staje się szybsze, gęstsze i dużo mniej wyrozumiałe dla ludzkiego czasu reakcji. Sztuczna inteligencja wspierająca dowódców. Chiny nie powierzyły dowództwa armii sztucznej inteligencji. Zrobiły coś, co może mieć jeszcze większy wpływ. Głęboko osadziły A I w planowaniu, symulacjach i systemach wsparcia decyzji. Badacze P L A publikują szeroko na temat inteligentnych platform do symulacji bitew. Systemy te analizują ogromne ilości scenariuszy, dostosowując taktykę do terenu, logistyki, morale i zachowań przeciwnika. Dowódcy wykorzystują te dane, by szybciej dopracowywać plany niż pozwalały na to tradycyjne procedury sztabowe. Prawdziwa przewaga ujawnia się w chaosie. Gdy informacje są fragmentaryczne i niepełne, systemy A I potrafią przetworzyć dane na dużą skalę, wskazując ryzyka i szanse, które człowiek mógłby przeoczyć. Nie zastępują przywództwa, ale dramatycznie skracają cykl podejmowania decyzji. We współczesnej wojnie liczą się minuty, czasem sekundy. Przyspieszając pętlę obserwacja, orientacja, decyzja, A I nie tylko wspomaga dowódców. Ona zmienia tempo konfliktu jako takiego. Blowfish A trzy.
Blowfish A trzy nie jest największym dronem w chińskim arsenale, ani najbardziej uzbrojonym. Jego siła tkwi w dyskrecji. Napęd elektryczny znacząco redukuje hałas, co utrudnia wykrycie w środowiskach miejskich lub górskich. Opracowany przez firmę Xi'an U A V, Blowfish A trzy może przenosić kierowane ładunki, krążyć nad celem i działać w zorganizowanych grupach. Dzięki pionowemu startowi może być używany z ograniczonych przestrzeni, dachów budynków czy pojazdów w ruchu. Autonomia odgrywa rolę wspierającą. Choć to człowiek nadal podejmuje decyzję o użyciu siły, systemy pokładowe wspomagają nawigację, omijanie przeszkód i śledzenie celów. Zmniejsza to obciążenie poznawcze i pozwala jednemu operatorowi zarządzać wieloma platformami jednocześnie. Strategiczne znaczenie tkwi w zdolności do długotrwałego działania. Ciche drony utrzymujące się długo w powietrzu zmieniają sposób, w jaki siły się przemieszczają, ukrywają i komunikują. Niebo staje się pełne sensorów, a nie statków powietrznych, a margines błędu dramatycznie się zawęża. D F siedemnaście. Broń hipersoniczna. Broń hipersoniczna nie jest nowością. Zmieniła się jej manewrowość. Chiński pocisk D F siedemnaście przenosi hipersoniczny pojazd szybujący, który może zmieniać trajektorię w locie, utrudniając przechwycenie. Poruszając się z prędkością ponad Mach pięć, tego typu uzbrojenie drastycznie skraca czas ostrzeżenia. Tradycyjne systemy obrony przeciwrakietowej opierają się na przewidywalnych torach lotu. Pojazdy szybujące hipersoniczne tych założeń nie respektują. Rola D F siedemnaście ma charakter strategiczny. Zagraża celom o wysokiej wartości, bazom lotniczym, centrom dowodzenia, jednostkom morskim. Nawet sama możliwość skutecznego uderzenia zmusza przeciwników do przemyślenia rozmieszczenia sił i inwestycji w obronę. Tu nie chodzi o niepokonanie, chodzi o niepewność. Gdy obrońca nie może przewidzieć, gdzie nastąpi uderzenie, cały rachunek odstraszania się zmienia. Stabilność staje się trudniejsza do utrzymania, a ryzyko eskalacji rośnie. Autonomiczna logistyka i robot jak. Wojny wygrywa się za pomocą łańcuchów dostaw, długo zanim padną pierwsze strzały. Chińskie inwestycje w robotyzację logistyki pokazują trzeźwe zrozumienie tej zasady. Czteronożne roboty transportowe, często porównywane do zwierząt jucznych, potrafią przenosić ciężkie ładunki przez tereny niedostępne dla pojazdów. Śnieg, błoto, strome zbocza i wąskie ścieżki nie zatrzymują już zaopatrzenia. Robot Jak stawia na wytrzymałość. Porusza się równomiernie, dynamicznie, utrzymuje równowagę i działa w ekstremalnych warunkach pogodowych. Czujniki pomagają mu omijać przeszkody przy zachowaniu stabilności pod obciążeniem. Automatyzując logistykę, armia zmniejsza narażenie ludzi i zwiększa zasięg operacyjny.
Oddalone posterunki stają się możliwe do utrzymania. Trudny teren traci przewagę obronną. Pole walki rozszerza się na przestrzenie wcześniej uznawane za niepraktyczne. G J jedenaście Sharp Sword Drone Stealth. Najważniejszym chińskim systemem robotycznym nie jest humanoid ani maszyna lądowa. To cichy, bezzałogowy, prawie niezauważany dron. G J jedenaście, znany jako Sharp Sword, symbolizuje zmianę filozofii w zakresie przewagi powietrznej. Skrzydło latające minimalizuje sygnaturę radarową. Uzbrojenie przenoszone jest wewnętrznie. Sygnatury cieplne są precyzyjnie zarządzane. Efektem jest platforma zaprojektowana do przetrwania tam, gdzie tradycyjne samoloty miałyby trudności. G J jedenaście działa jako część większego systemu. Może eskortować pilotowane myśliwce, prowadzić rozpoznanie, tłumić obronę przeciwlotniczą lub atakować samodzielnie. Łącza komunikacyjne są ograniczane do minimum, by zredukować podatność na zakłócenia. To, co niepokoi analityków obronnych, to skalowalność. Drony autonomiczne nie wymagają lat szkolenia. Można je produkować masowo i aktualizować poprzez oprogramowanie, nie projekt. Przewaga w powietrzu staje się kwestią algorytmów i zdolności produkcyjnych. Przewaga w powietrzu przestaje zależeć od pilotów. Zależy od tego, kto pisze lepszy kod. Chiński program robotyki wojskowej nie polega na widowiskowości. Jest metodyczny, stopniowy i głęboko zintegrowany z doktryną. Każdy system ogranicza zależność od ludzkich ograniczeń i poszerza zasięg operacyjny. Taka zmiana rodzi trudne pytania. Maszyny nie odczuwają strachu ani empatii. Realizują cele dokładnie tak, jak zostały zdefiniowane. Odpowiedzialność staje się trudna do przypisania, gdy decyzje są rozproszone pośród sieci oprogramowania i czujników. Przyszłe pole bitwy nie będzie wyglądać jak science fiction. Będzie ciche, zautomatyzowane i bezwzględnie efektywne. Wojny mogą być nadal prowadzone przez państwa, ale coraz częściej będą wykonywane przez maszyny. Niepokojąca prawda nie polega na tym, że te systemy istnieją. Chodzi o to, że rozwijają się szybciej niż reguły, które miały je regulować. A gdy równowaga się przechyli, może nie być już łatwej drogi powrotu.